Pytacie mnie Państwo o najważniejszą i najpiękniejszą książkę wydawnictwa Czarne. To są dwie książki Andrzeja Stasiuka. Jedna to jest Jadąc do Babadag dla mnie i Taksim.
Wszystkiego najlepszego dla wydawnictwa Czarne. Chciałem podziękować za Sonnenberg Krzysztofa Vargi i Mikrotyki Pawła Sołtysa.
Miałam sporą zagwozdkę z odpowiedzią na pytanie, jaki jest mój czarny numer jeden, ale po dłuższym zastanowieniu wybieram książkę Daniela Mendelssohna Zagubieni w poszukiwaniu sześciorka spośród 6 milionów.
Nie wiem, czy to najlepsza książka wydawnictwa Czarnego, ale na pewno moja najukochańsza. Kim Gordon, Dziewczyna z zespołu, i to jest mój popisany egzemplarz, dzięki któremu powstał teatr. Wydawnictwo Czarne, dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Jedną z moich najbardziej ulubionych książek wydanych przez wydawnictwo Czarne jest książka Mikołaja Grynberga Oskarżam Auschwitz. To jest książka o traumie transgeneracyjnej, o tym, co siedzi nam w kościach, o tym, co płynie w naszych żyłach i o tym, dlaczego wciąż się boimy katastrofy i dlaczego tak się martwimy o naszych bliskich i dlaczego nie możemy usiedzieć spokojnie na miejscu.
Moim zdaniem najlepszą książką Czarnego jest książka Swietłany Aleksijewicz U wojny nie żeńskoje lico, czyli oczywiście polskie tłumaczenie Wojna nie ma w sobie nic z kobiety. Ta książka jest szczególnie poruszająca, ponieważ uświadamia to, jak kobiety brały udział w wojnie i czym dla nich było to codzienne wojenne życie.
Moją ukochaną książką wydawnictwa Czarne jest Fado Andrzeja Stasiuka. Ta książka 15 lat temu zapoczątkowała miłość do autora oraz do uczucia przyjemnego smutku płynącego z drogi, który po sobie pozostawiła.
Wydawnictwo Czarne poprosiło mnie, żebym powiedziała, która z wydanych przez nich książek jest dla mnie najważniejsza, ale nie mogę tego zrobić, ponieważ w różnych okresach mojego życia wiele z nich było dla mnie bardzo ważnych.